Słowo na trzy litery.
Kente mente prente, nie?
Uuu, ostro widzę grasz.
Co dzisiaj będziemy kurwa robić, Adamek?
Nie wiem, może idziemy gdzieś tam.
To chodźmy kurwa, nie?
Dawaj, musisz napierdalać rap.
Idziemy robić rap, kurwa.
Pi pa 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 para po. Au. Podbijać tylko, tak? Yo, yo. Ostry zapierdol w ostatnim czasie, dziś wrzucam luz. Biorę parę t-shirtów i zestaw bluz. Pakuję plecak jak ziom na relokacji. Chociaż na chwilę chcę poczuć zapach wakacji. Dużo się dzieje i pierdolony stres. Muszę odpocząć i odnaleźć gdzieś w tym sens. No tak to jest, nie jestem robotem, a takie chwile to, to dla mnie złotem. Coś tam na potem, teraz odcinka. Zrobię sobie mały spacer, pewnie w miejsc kilka. Odpalę grilla i jakieś mięcho zjem. Numer o dupie Marynie, dobra wiem, wiem. Zawijaj wrotki, dziś mam taki dzień, że żyję chwilą. Cała reszta idzie w cień, to co masz to doceń. Skumasz po czasie, koniec maja, Dudek znowu mordo w trasie. Jak coś chcesz, to coś zmień, nie pierdol śmieci. Działaj zawczasu, bo to kurwa szybko leci. Niedawno dzieci, a teraz stare capy. R A P C H W, bez atrapy. Chcesz, to coś zmień, nie pierdol śmieci. Działaj zawczasu, bo to kurwa szybko leci. Niedawno dzieci, a teraz stare capy. R A P C H W, bez atrapy. Czasem tak masz, ja tak mam. Czasem tak mamy, że uciekamy gdzieś na chwilę, składamy plany, leczymy rany i nabieramy tlen. W W O damy radę, W W O Zen. Bez kurwa scen, numer na chillaucie. Jadę se bez żadnej wczutki tutaj na lajcie. Się nie spinajcie, że nie blogi ulica. Czapka z daszkiem słońca, blask smaki życia. Już drugi rok bez picia, choć było blisko. Szybko się wkurwiam i, i często ślisko. Nad sobą praca, to po czasie popłaca. Różnie bywa, wiesz, demon powraca. Wiem z mojej winy, jebane wywrotki. Chciałem iść prosto, a trzeba przeskoczyć płotki. Chciałem iść prosto, czytaj na skróty. Taki schemat, jak jeszcze chodziłem skuty. Wygodne buty, bo jeszcze w chuj do przejścia. Ema piona, to już koniec tego wejścia. Jak coś chcesz, to coś zmień, nie pierdol śmieci. Działaj zawczasu, bo to kurwa szybko leci. Niedawno dzieci, a teraz stare capy. R A P C H W, bez atrapy. Chcesz, to coś zmień, nie pierdol śmieci. Działaj zawczasu, bo to kurwa szybko leci. Niedawno dzieci, a teraz stare capy. R A P C H W, bez atrapy.